Hej, cześć siemanko, ja jestem Kaczy, zapraszam Ciebie na kolejny odcinek. Tym razem pogadam sobie o diecie podczas przerwy z powodu koronawirusa. Lecimy! Było ostatnio o treningu w domu, jak już pewnie wiecie i tak dalej, sami pewnie większość z Was sportowych świrów trenuje. Trenujecie z gumami, z masą własnego ciała, na drążku, street workout, kalistenika i tak dalej. Spoko, bardzo fajnie, jeśli nie, to zapraszam Was na mój poprzedni odcinek, trening całego ciała w domu. Jest tam wszystko, nogi, łapy, plecy, klata, brzuch, po prostu całe ciało, jak do tego podejść. Pomyślałem, że fajnie będzie nagrać odcinek również o diecie, bo sporo osób pewnie już zaczęło redukcję do lata, ewentualnie jacyś tam do zawodów, czy do czegokolwiek, jakieś sporty walki. I co po prostu robić, gdy dopadł nas koronawirus. Trzeba pomyśleć o dwóch celach. Pierwszym celem będzie odporność i niezarażenie się koronawirusem, to w takim wypadku głupio byłoby być na deficycie. Fajnie byłoby być na zerze kalorycznym, a jeszcze lepiej byłoby być na jakimś tam lekkim surplusie kalorycznym. Będziemy dostarczać więcej kalorii, nasz organizm będzie silniejszy, będzie miał więcej siły bronić się i prawdopodobnie jeśli nawet trafi na nas ten wirus, to z nim wygramy. A cel sylwetkowy. Z sylwetką, no to już wtedy trzeba pomyśleć o kilku przypadkach. Zależy, jaki mamy procent body fatu, czy jest to 20%, 10%, czy redukujemy pod zawody, czy redukujemy dla siebie, czy redukujemy, bo jesteśmy za grubi, czy redukujemy, bo mamy, powiedzmy, uważamy, że mamy za dużo tłuszczu, żebyśmy byli bardziej docięci, czy masujemy. Według mnie najlepszą opcją byłoby by wejść na zero kaloryczne i żeby waga nam po prostu stała w miejscu lub ewentualnie tam byśmy przytyli tam pół kilograma do maks kilograma miesięcznie. Dlaczego? Żeby po prostu się nie ulać bek. No, będziemy na masie i się ulejmy, to słabo, a będziemy na deficycie i będziemy tracić mięśnie, no to jeszcze gorzej. Także najlepszą opcją byłoby właśnie trafić w to zero kaloryczne. O co chodzi w ogóle? No to odsyłam do odcinku o diecie, gdzieś tutaj też będzie. Niedługo planuję nagrać kolejny odcinek o diecie, aktualizację taką bardziej, bo to było powiedzmy bardziej roztrzęsione, gorsza jakość i tak dalej. No ale dobra, opracujemy również kilka innych przypadków, takie jak na przykład osoba jest bardzo chuda, no i trenuje w domu, ale rozważmy też inne przypadki. Osoba jest bardzo chuda, trenuje w domu, no to wtedy bardzo spoko będzie opcją. No ale dobra, rozważmy też inne przypadki. Osoba jest bardzo chuda, trenuje w domu, no to nie ma co jej katować tym zerem kalorycznym, tylko śmiało może po prostu wejść na masę te dodatkowe 300 kalorii surplusu i powoli sobie tam tyć od kilograma do dwóch miesięcznie, no jak zaczyna, czy tam jest bardzo chuda, no to będzie budować mięśnie i będzie to bardzo spoko.
Taki sam analogicznie jak osoba jest któraś bardzo gruba, na przykład, nie wiem, no jest otyła bardzo, widać to i przeszkadza jej to w życiu, no to śmiało może zarzucić deficyt, nawet większy, te 300 czy 500 kalorii, żeby po prostu zrzucić to i dla własnego komfortu życia. I tak by było u osób początkujących. U osób zaawansowanych to zdecydowanie odradzam deficyt, u osób średnio zaawansowanych no to można jeszcze to przemyśleć. Jeśli na przykład ktoś, nie wiem, redukuje pod zawody, czy naprawdę chce zrobić jakąś fajną formę dla siebie i ma jak przetrenować całe ciało w domu, intensywnie dość, nie obija się, to spoko opcją też będzie właśnie wejść na tą redukcję. No ale to osoba średnio zaawansowana powinna wiedzieć. Jeśli ma tam powyżej 15 body fatu, no to ewentualnie może wejść na deficyt. Przy 10 no to już bym się bał i bym został na tym zerze kalorycznym, przeczekał, bo myślę, że maksymalnie 2 miesiące i powinniśmy się uporać z tym koronaświrusem i wrócić na siłownię. Myślę, że taki fajny, krótki, merytoryczny, żywy film Wam się podobał. Jeśli Wam się podobało, oczywiście no to zostawcie łapkę w górę. Odsyłam do moich poprzednich filmów, takich jak trening całego ciała w domu, jak ułożyć dietę, no są z tym powiązane. Oczywiście podsyłam Was do innych filmów, na przykład droga do sceny, szykuję się do zawodów, trochę jak widzicie utrudnia mi to koronawirus, no jak wiecie, nie widzicie. No widzicie pewnie też, jestem coraz chudszy. Nabicie jest mniejsze, ale powiedzmy wróciłem do treningów, staram się, walczę o sylwetkę treningami z gumami i tak dalej. Dieta, jestem na lekkim deficycie, więc trochę sobie chudnę i myślę, że uda się, jak nie na Sopot, to właśnie jak mówiłem, na FIWE we wrześniu i uda się wystartować. Wystartowałem ostatnio, no zarzuciłem na Instagramie taki fajny challenge, 50 pompek challenge. No bo większość teraz właśnie trenuje w domu, głównie bardziej to do facetów niż kobiet, chociaż jeśli kobiety dadzą radę, to wtedy jest wielki props dla nich. A faceci, no, żeby zrobić 50 pompek w jednej serii. Czy dacie radę? Ja ostatnio właśnie zrobiłem 25 pompek, ale myślę, że spokojnie 30 zaraz zrobię, 35 i tak dalej. Także będę się starał dojść do tych 50 pompek. Piszcie, czy bierzecie udział, najwyżej dajcie hashtag 50 pompek challenge w komentarzu. I lecimy. Będę oczywiście cały czas pytał Was na Instagramie, jak Wam idzie, czy dajecie radę. Damy razem radę. Sportowa Polsko. Koronawirus nie jest dla nas. Wygramy to. Pozdro!